Przeczytałam artykuł w Wysokich Obcasach o tym, że jest fajnie być mamą, jak tam się jest nastolatką. Że jest moda na posiadanie dzieci wśród nastolatek. Że to jest tak, że jak ma się dziecko, to może kupować mu fajne ubranka i w ogóle wszystkie gwiazdy mają dzieci, że to takie w ogóle sympatyczne i miłe. A tak naprawdę za tym kryje się oczywiście, że coś więcej. Że te dziewczyny są na tyle samotne, że jakby rodzą sobie miłość. A jako że właśnie jest jakieś takie większe przyzwolenie na bycie mamą w młodym wieku, że to nie jest szykanowane i odsyłane na wieś, tylko wręcz przeciwnie, właśnie jakby te bycie w ciąży jest jakieś fajne, więc one mają łatwość w podejmowaniu decyzji, żeby właśnie urodzić sobie dziecko, bez patrzenia oczywiście na konsekwencje, mają 17 lat. I jednocześnie w ogóle świat jest bardzo prosty teraz, że można sobie być w Australii klikając myszką i to tam jesteś. Albo teraz nagle sobie, no nie wiem, cokolwiek, tak? Że sobie kupię buty, które nosi ktoś tam z Paryża, sprowadzę je i są. Także takie dziecko też jest czymś prostym. Wystarczy się przespać z chłopakiem i masz dziecko. No i tyle. Jak mocno jest się samotnym, żeby urodzić dziecko, po to, żeby nie być samotnym, ale też jak bardzo jesteś egoistą, żeby rodzić dziecko jako rzecz, która ci tam zapełni jakąś pustkę. I to jest jakby jedna z tam z czynników tego, że jeden z elementów właśnie określających tą moją bohaterkę, że właśnie jest egoistką. Ale nie tylko ona, jakby patrzy po kolei w tym filmie, to patrzy tylko przez siebie, przez siebie widzi świat, przez to się wszyscy mijają, przez to są samotni, dlatego że właśnie są egoistami. To ja nie robię filmu po to, żeby z jakiegoś założenia, żeby on coś tam wywołał. Fajnie, że się o tym dyskutuje, w jakimś tam każdy w jakimś tam swoim kierunku niech o tym mówi, ale nigdy nie mam takiego zamierzenia, że właśnie teraz zrobię film, żeby coś tam, nie wiem, teraz tu zobaczcie i nie, po prostu jest jakaś historia, którą usłyszałam jeszcze nawet przed tym artykułem o nastoletnich mamach, dokładnie historia nastoletniej dziewczynki, która zaszła w ciążę i nie chciała być mamą, ale jakoś tam się zafascynowała tym byciem mamą, a potem jej się znudziło i coś tam, bo zobaczyła, że jest inny świat, coś tam takiego się wydarzyło, że jakby nie sposób nie zrobić o tym filmu, jest to na tyle interesujące dla mnie jako osoby robiącej filmy. Też podeszłam egoistycznie, że to jest dobre, wiesz, filmowo. No ale potem, żeby to oprawić cały scenariusz, jakoś tam nadać mu życie, no to zaczęłam rozmawiać z nastolatkami, pisać scenariusz, się okazało, że to jest teraz to jest taki szerzej w ogóle o młodych ludziach, czy nie tylko o młodych ludziach. Tak naprawdę, wiesz, taki pomysł, że jestem sama i rodzę sobie dziecko, to mają 30-latki, a nie 17. No to teraz jest tak, że wszystko jest prostsze, łatwiejsze, bardziej dostępne. I oczywiście, że jest z jednej strony, ja uważam, że to jest w ogóle fantastyczne, że te dzieciaki, te moje dzieciaki, które grały u mnie w filmie, one są bez kompleksu, one wiedzą, że świat jest dla nich, one wszystko mogą, nie mają czegoś takiego, o Boże, a nie wypada, a nie daj Boże jeszcze, że w ogóle wiesz, Polska i tam jest jakimś gorszym krajem. Nie, tego już nie ma i to jest super. Tylko że jednocześnie, że na tyle one wszystko mogą i w ogóle jakby nic im jakby nie można zabronić i one idą Dlaczego nie mieć dziecka, tak? A co tam? Potem się zobaczy. Nie, nie trudno, dlatego że takie dzieciaki, które robią coś pierwszy raz w swoim życiu, oddają się całkowicie do tego, że one wchodzą, dają cały siebie. Ja nie mówię, że aktorzy zawodowi są gorsi, nie są gorsi, oczywiście, że nie są, ale jednocześnie tutaj nie wiesz, tutaj nie ma takiego rachowania, że tam coś tam powiem od siebie, coś nie. Oni dają po prostu siebie, a to, że dają siebie, to zawsze jest prawda. W tym filmie grały bliźniaki i oba byli w ogóle tak uzdolnieni, że na tam ustawiamy światło, czy tam ktoś tam się mota, to on śpi, jest akcja i po prostu on się budzi, kiedy się śmieje, to się śmieje, kiedy ma płakać, to się płacze, to jest niesamowite. Ale taki też był casting dla dzieci, no ale są, jakie są, po prostu najzdolniejsi uważam. Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich na film Bejbi Blues.